Siema, co tam?
Weź zerkuj do miasta szybko, jest duża, duża skrzynia i nikt się nią nie interesuje. Do miasta zwerkuj i wyjdziemy się nakurwiać. Git?
A, nie wiem, czy zdążę.
No to 3 minuty masz, nie? Nie masz erki?
Mam.
No to pierdolnij i wyjdziemy sobie. 3 minuty masz.
Na jakiej mapie? Aj, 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 aj.
Dawaj, weź cokolwiek, z czym można się wyjebać. Wziąłem jakieś 4, 2, 6, 0 i elo, nie?
Na jakiej mapie?
A wiesz co? Z miasta to jest SW. Jest duża szansa, że będziemy tam sami.
Tam. Kurwa, finansów tu nic nie mam.
O co szukasz? No to podejdź do marketu. Masz giry PvP w gildii zrobione przecież.
Ja już mam.
30 sekund.
Już jadę.
Jest 5 osób na mapie.
Już jadę. Już jadę.
SW z miasta. Ja jestem pod skrzynią, zaraz będziemy sprawdzać, czy się trzeba nakurwić. Jakieś klauny tu były, kurwa. Trzeba im najebać do ryja. Trzech ich jest, można ich najebać.
No. O kurde, tu jeszcze kulka jakaś.
No i fioletową przegapiamy, mordo. Dawaj.
A gdzie jest fiolet?
No tutaj, kurwa, na tej skrzyni.
Jadę, jadę.
No bije się z trzema, ty.
Ty otwarłeś?
<laughs>
No już, no dojadę. Chyba dojadę.
Z trzema się bije, dawaj. Jest tylko jeden, ten, którego bije do zabicia.
Mhm.
Reszta to pajacy downy. O, i skrzynia nasza. <laughs> Dawaj. Rozjebundo. Chłop to przejmuje. Uważaj, chłop to przejmuje. Weź go kliknij, kurwa. Kurwa, ja jestem pełny, jestem pełny.
A już otwieram.
Dawaj, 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 teraz ty.
Mhm.
Tam jest, wziąłem trochę. Mam 5 milionów, stary.
No.
<laughs> Dawaj, zarobieni. Dobrze.